Hej wszystkim, miłośnicy kotów. Jestem Twoje imię i dzisiaj zagłębimy się w fascynujący świat osobowości kotów. Podobnie jak my, koty mają unikalne osobowości, które wpływają na ich interakcje ze światem i z nami. Od zrelaksowanego kanapowca po żądnego przygód odkrywcę. Koty występują w tak wielu smakach jak ludzie. Dołącz do mnie, gdy odkryjemy 6 znaków, że ty i twój kot jesteście kompatybilni pod względem osobowości. Koty są jak małe futrzane detektory osobowości. Wyczuwają naszą energię, nastrój i mają swoje preferencje. Badanie wykazało, że koty są bardziej skłonne do zbliżania się do ludzi, którzy są do nich podobni pod względem osobowości. Jeśli jesteś osobą spokojną i zrelaksowaną, prawdopodobnie przyciągniesz kota o podobnym usposobieniu. Z drugiej strony, jeśli jesteś ekstrawertykiem, bardziej energiczny kot, taki jak Bengal lub syjamski, może być dla ciebie idealnym partnerem. Chodzi o znalezienie kota, którego naturalne predyspozycje pasują do twojego stylu życia i osobowości. Koty również dokonują wyboru. Obserwują nas, uczą się naszych wzorców i decydują, czy jesteśmy kimś, z kim chcą spędzać czas. To jak w każdym związku. Chodzi o wzajemny szacunek i zrozumienie. W następnym rozdziale zagłębimy się w fascynujący świat mimikry i zbadamy, jak koty mogą faktycznie naśladować osobowości swoich właścicieli. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że twój kot zaczyna odzwierciedlać twoje zachowanie? Cóż, nie jesteś sam. Badanie wykazało, że koty mogą rzeczywiście przyjmować cechy osobowości swoich właścicieli. To jak powiedzenie jaki pan, taki pies, ale dla kotów. Na przykład, jeśli jesteś osobą zrelaksowaną, twój kot może być bardziej skłonny do leniuchowania. Z drugiej strony, jeśli jesteś pełen energii, twój kot może stać się bardziej zabawny i żądny uwagi. To fascynujące, jak głęboki może być związek między ludźmi a kotami. Chodzi o stworzenie więzi opartej na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. W następnym rozdziale omówimy znaczenie dopasowania poziomów energii do twojego kota. To kluczowy aspekt stworzenia harmonijnego i satysfakcjonującego związku. Dobra, porozmawiajmy o energii. Poziomy energii odgrywają ogromną rolę w kompatybilności między ludźmi a kotami. Jeśli jesteś domownikiem, spokojny i zrelaksowany kot będzie twoim najlepszym przyjacielem. Te futrzane kulki radości zadowolą się spędzaniem godzin na drzemce i przytulaniu. Ale jeśli jesteś osobą pełną energii, spokojny kot może nie być najlepszym dopasowaniem.
Dla tych z Was, którzy żyją życiem w stylu na pełnych obrotach, energiczne rasy, takie jak Bengals, Abisyńczycy lub Syjamy, będą waszymi bratnimi duszami. Te koty to małe wiązki energii, które będą nadążać za twoim aktywnym stylem życia. Pamiętaj, że chodzi o znalezienie równowagi. W następnym rozdziale zagłębimy się w zawiłości kociego dotyku i omówimy, jak upewnić się, że zarówno ty, jak i twój futrzany przyjaciel jesteście na tej samej stronie, jeśli chodzi o czułość. Zostańcie z nami. Granice kociego dotyku. Odczytywanie znaków. Tak jak my, koty mają różne preferencje dotyczące dotyku. Każdy kot jest wyjątkowy i ma swoje własne upodobania. Niektóre koty to prawdziwe przytulanki, które uwielbiają być blisko swoich właścicieli. Inne wolą czułość na własnych warunkach, preferując samotność i niezależność. Kluczem do harmonijnego związku z kotem jest nauczenie się odczytywania jego mowy ciała i poszanowanie jego granic. Obserwuj, jak twój kot się porusza i reaguje na różne sytuacje. Jeśli twój kot odsuwa się, syczy lub próbuje uciec, to znak, że nie jest w nastroju do czułości. W takich momentach najlepiej jest dać mu przestrzeń. Z drugiej strony, jeśli twój kot ociera się o ciebie, miauczy i mruczy, to znak, że cieszy się twoją uwagą. To moment, kiedy możesz okazać mu więcej czułości. Na przykład ragdole są znane ze swojej miłości do przytulania. Są to koty, które często szukają bliskości z ludźmi, podczas gdy rasy takie jak Syjamy i Bengals mogą być bardziej niezależne. Te koty często preferują aktywność i eksplorację. Chodzi o to, aby szanować indywidualność twojego kota i dostosować swój styl czułości do jego potrzeb. Każdy kot zasługuje na to, by być traktowanym z miłością i zrozumieniem. W następnym rozdziale zagłębimy się w niektóre telltale oznaki, że ty i twój kot jesteście prawdziwymi bratnimi duszami. Bądźcie z nami. Rozszyfrowanie kocich wskazówek, znaki, że jesteście bratnimi duszami. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ty i twój kot jesteście przeznaczeni dla siebie? Czy ty i twój futrzany przyjaciel jesteście prawdziwymi bratnimi duszami? Odpowiedź może być bliżej niż myślisz. Wszystko sprowadza się do obserwacji i zrozumienia subtelnych sposobów, w jakie twój kot komunikuje swoje uczucia. Koty mają swoje unikalne sposoby na wyrażanie miłości. Po pierwsze, mamy klasyczne podążanie za tobą jak cień. To nie tylko oznaka ciekawości, ale głębokiego przywiązania. Jeśli twój koci towarzysz nieustannie depcze ci po piętach, to znak, że czuje się z tobą całkowicie komfortowo i bezpiecznie. To jakby mówił, jesteś moim ulubionym człowiekiem. Następnie zwróć uwagę na te powolne, mrugające oczy.
To nie jest przypadkowe mruganie, ale wyraz głębokiego zaufania. To ogromny znak przywiązania w świecie kotów. Mruganie to ich sposób na powiedzenie kocham cię. I oczywiście nie możemy zapomnieć o przytulaniu się do snu. To moment, kiedy kot czuje się najbardziej bezpieczny. Jeśli twój kot uwielbia zwijać się w kłębek w twoich ramionach, to pewny znak, że czuje się z tobą całkowicie bezpiecznie. To jakby mówił, jesteś moim schronieniem. Inne oznaki bratniej duszy obejmują przynoszenie ci prezentów, takich jak małe zabawki czy nawet upolowane zdobycze. Machanie ogonem w górę, gdy wchodzisz do pokoju, to kolejny znak. To ich sposób na powiedzenie cieszę się, że cię widzę. I niepowtarzalne miał, które jest zarezerwowane tylko dla ich ulubionych ludzi. To ich sposób na komunikację z tobą. Więc jeśli twój kot wykazuje którykolwiek z tych zachowań, pogratuluj sobie. Znalazłeś bratnią duszę w kociej postaci. To wyjątkowa więź, która zasługuje na pielęgnowanie. W następnym i ostatnim rozdziale omówimy kilka praktycznych sposobów na wzmocnienie więzi z twoim kocim towarzyszem. Bądźcie z nami!
Wzmocnienie więzi, wskazówki dotyczące budowania trwałego związku. Ustaliłeś, że ty i twój kot jesteście bratnimi duszami. Gratulacje. To dopiero początek waszej wspólnej podróży. Teraz porozmawiajmy o tym, jak pielęgnować tę szczególną więź, aby była silna i trwała przez lata. Po pierwsze, spraw, aby czas na zabawę był priorytetem. Zabawa to nie tylko rozrywka, ale także sposób na budowanie zaufania. Nawet jeśli twój kot jest bardziej kanapowcem, ważne jest, aby zapewnić mu codzienną dawkę stymulacji psychicznej i fizycznej. To klucz do jego zdrowia i szczęścia. Zainwestuj w kilka wysokiej jakości zabawek dla kotów lub po prostu spędź trochę czasu na dobrej, staromodnej zabawie w pogoń za wskaźnikiem laserowym. To świetny sposób na wspólne spędzanie czasu. Po drugie, mów językiem swojego kota. Komunikacja to podstawa każdej relacji. Koty mogą nie rozumieć naszych słów, ale są mistrzami w odczytywaniu mowy ciała i tonu głosu. Używaj ich, aby przekazać swoje uczucia. Po trzecie, stwórz przewidywalne i stabilne środowisko dla swojego kota. Stabilność daje kotom poczucie bezpieczeństwa. Koty rozwijają się w rutynie. Regularne posiłki, stałe miejsca do spania i zabawy pomagają im czuć się bezpiecznie. Po czwarte, nie zapomnij o mocy dotyku. Dotyk to potężne narzędzie w budowaniu więzi.
Zwracaj uwagę na mowę ciała swojego kota i oferuj mu czułość w sposób, który mu odpowiada. Każdy kot jest inny, więc dostosuj swoje podejście. I wreszcie pamiętaj, że zaufanie i szacunek są obustronne. Traktuj swojego kota z miłością i zrozumieniem. Pielęgnuj tę więź, a będziesz miał przyjaciela na całe życie. Koty potrafią być niezwykle lojalne. Zrozumienie i docenienie unikalnej osobowości twojego kota jest kluczem do zbudowania silnej i trwałej więzi. Każdy kot ma swoje unikalne cechy, więc idź naprzód, daj swojemu futrzanemu przyjacielowi trochę dodatkowej miłości i ciesz się niesamowitą więzią, którą dzielisz. Pamiętaj, że każdy dzień to nowa okazja do wzmocnienia waszej relacji.
Więc masz to, miłośnicy kotów, 6 znaków, że ty i twój koci towarzysz jesteście prawdziwymi bratnimi duszami. Pamiętaj, że każdy kot jest inny i nie ma dwóch identycznych relacji między człowiekiem a kotem. Najważniejsze jest to, aby podejść do swojego futrzanego przyjaciela z otwartym umysłem, chęcią uczenia się i głębokim szacunkiem dla jego wyjątkowej kociej natury. Zaufaj mi, wysiłek jest tego wart. Do zobaczenia w następnym filmie, w którym zagłębimy się w fascynujący świat zachowań kotów i odkryjemy sekrety naszych kocich towarzyszy. Do zobaczenia później.